Cześć, jestem Mateusz, jestem trenerem JOPA Clinic i opowiem Wam dzisiaj o dwóch ostatnich już etapach naszej prawidłowej rozgrzewki. Pierwszym z nich jest aktywacja centralnego układu nerwowego. Polega ona na wykonywaniu szybkich, eksplozywnych ruchów, tak żeby ten układ nerwowy pobudzić. Pierwszym przykładowym ćwiczeniem jest uderzanie piłką o ziemię. Drugim skoki w miejscu z napinaniem całego ciała. Mogą to być również wskoki na skrzynię, bądź wszystkie inne ćwiczenia, które jesteśmy w stanie wykonywać eksplozywnie. Drugim, ostatnim etapem jest rampowanie. Rampowanie jest charakterystyczne dla treningu siłowego i polega na, potocznie mówiąc, wchodzeniu ciężarem w górę, aż osiągniemy ciężar właściwy. Czyli zaczynamy od ciężaru najmniejszego, po to, aby stopniowo budować ciężar i dochodzić do ciężaru właściwego. Im trudniejsze ćwiczenie, tym tych serii rozgrzewkowych będzie więcej. Przyda nam się to na przykład przy martwym ciągu, przy przysiadzie ze sztangą, czy też wyciskaniu na ławce płaskiej. Dziękuję Wam za uwagę z-, z-, przez te wszystkie filmiki. Mam nadzieję, że pomogliśmy Wam troszeczkę w zdobyciu wiedzy na temat rozgrzewki. W razie pytań zapraszamy do kontaktu. Trzymajcie się!